Cześć, z tej strony Tritsus, JeżTritsus. W dzisiejszym odcinku podobno moby są koks, ale nie w normalny sposób, że nie wiem, na przykład mnie mogą mocno uderzyć albo coś w tym stylu, albo że wypadają z nich itemy, tylko moby w tym odcinku handlują koks itemami, więc jeżeli chcesz zobaczyć, co może mi dać na przykład taki oto wieprz, którego tutaj widzimy, to zostaw łapkę w górę i wtedy ci pokażę, ok? Łapka zostawiona. To zostaw jeszcze suba, dobrze? Bo tylko wtedy świnia da mi jakiś fajny itemek, więc musisz subskrybować. I uwaga, uwaga, 3 emeraldy w zamian za złote marchewki. To nie jest dobry deal, świnko, wiesz? To naprawdę nie jest fajne. A kurczak co on może dać? Emeraldy w zamian za strzały. Musimy znaleźć coś, co handluje nam jakby emeraldy w zamian za jakiś łatwy item i w ten sposób będziemy mogli się łatwo właśnie wzbogacić, ponieważ w momencie, gdy takie oto świnki handlują tylko w zamian za emeraldami, w zamian za coś, to to nie jest zbyt łatwe, ponieważ emeraldy jest niesamowicie trudno znaleźć w Minecrafcie. Ewentualnie możemy zrobić strategię, że handlujemy z wieśniakami w zamian za emeraldy i wtedy... Okej, dobra, czyli każdy mob ma swoje trady, ale możemy handlować z wieśniakami i mieć nieskończoność emeraldów i dzięki temu będziemy mogli mieć teoretycznie nieskończoność różnych koks itemów właśnie od zwierząt. Ale zobaczmy, czym na przykład handlują konie. Konie dają nam diaksy, okej. Musimy znaleźć w takim razie jakąś wioskę. Tak, każdy koń handluje w ten sam sposób. Owce. Owce naprawdę dają super TNT! Owce terrorystki, ludzie! Tylko nie to. Nie wiem, czy powinienem odpalać to TNT, ale bardzo mnie ciekawi, co to jest super TNT. To oznacza, że ono rozwali cały chunk na przykład. Przekonamy się z pewnością w tym odcinku. Ej, zobaczcie na to! Villager daje w zamian za patyki blok szmaragdu, czyli cały nasz już tutaj problem z tym, że szmaragdy są ciężko dostępne, został rozwiązany, ponieważ dzięki temu możemy naprawdę bardzo, bardzo szybko się wzbogacić. Dobra, witam panowie, ja przyszedłem tylko was okraść, znaczy dokonać bardzo uczciwej wymiany patyków w zamian za szmaragdy, okej? Tak, to jest dobra cena, uwierzcie mi, o, naprawdę, to jest bardzo dobra cena. A ty czym handlujesz? Okej, nie wiadomo, nie wiadomo. Czy każdy wieśniak też ma... Okej, nie patrzcie na to, dobra? Nie, proszę na to... Nie patrzcie na to, że ten wieśniak handluje koks struktury, dlatego że ten odcinek już został przeze mnie nagrany i jeżeli nie widziałeś, to jest w karcie, w prawym górnym rogu i zapraszam cię w tym momencie. Wieśniaki handlują koks struktury, naprawdę był to jeden z najepicniejszych... Tak, to jest neologizm kolejny w uniwersum naszego kanału. To jest najepicniejszy odcinek, ludziska. Dobra, złote marchewki mnie zbytnio nie interesują, ale wiecie co? Zdonejtujmy tego prosiaka. On bardzo chce emeraldy, on bardzo chce 3 emeraldy, a my w sumie chcemy mieć cokolwiek do jedzenia. Okej, te marchewki nawet nieźle nas najadają, więc właściwie nie czuję, żebym dokonał jakiegoś złego deala. Jest on wręcz całkiem niezły. A krówki co wy handlowałyście? Co wy handlowałyście, króweczki?
Ostrość 10, odrzut 10 i expo ewentualnie. Okej, więc możemy wziąć ostrość 10, możemy wziąć odrzut 10 i możemy wziąć także butelki. My donatujemy, ludzie, te zwierzęta. My wcale nie potrzebujemy tych rzeczy, przede wszystkim dlatego, że nie mamy żadnych zbrojek, aczkolwiek przydadzą się po prostu tym może jakimś zwierzątkom, emeraldy, prawda? Okej, czyli koń to jest, w sensie osioł to jest, <clears throat> okej, czyli osioł to jest koń. Rozumiem, rozumiem. Osioł to jest koń, nawet z tym nie handlujmy, ludziska. Mamy 8 diaksów. Wiecie co? Chyba trochę za mało emeraldów wziąłem od wieśniaków, więc zmieńmy to, bądźmy bogaci. Dobra, więc w tym momencie mamy naprawdę, jesteśmy bogaci w badyle, a badyle to jest najbogatsza rzecz w całym tym tutaj, wiecie, przedsięwzięciu, więc uwaga, uwaga, mamy teraz naprawdę spoczko ilość szmaragdów. To powinno nam starczyć do końca odcinka, chociaż nie jestem do końca pewien, ale zobaczymy. Dobra, owco, bardzo bym cię prosił o super TNT, cokolwiek to znaczy. Jeszcze nie mamy tego, jak odpalić i wiem, że mogę zrobić baton, ale jeszcze nie czuję się odpowiedzialny, żeby odpalić to super TNT, dlatego że chciałbym mieć póki co na przykład jakąś taką zbrojeczkę z diamencików. Okej, weźmy sobie tyle diaksów powinno nam starczyć. Tutaj krowa, okej. Wiecie co? Zastanawiam się, czy golemy na przykład handlują czymś fajnym, ale jesteśmy daleko od wioski, więc sprawdzimy to później, ale za to jesteśmy w tym momencie... Oh man, patrzcie, co tutaj jest. Tutaj jest świątynia dżunglowa. Jesteśmy w dżungli właśnie. A w dżungli z mobków są na przykład papugi, które mogą dawać coś ciekawego, ale też widzę tutaj ośmiornicę, której jeszcze nie pytaliśmy. Ej, a ty czym handlujesz? Ryba? Okej, ryba handluje świeczkami podwodnymi. Delfin! Czekaj, delfin, czekaj, delfin. Chcę zobaczyć, co ty dajesz. Jestem pewien, że każdy mob ma w miarę dopasowany do swojego charakteru, jakby to czym handluje. Więc delfinie, proszę cię bardzo o nieuciekanie, bo... Okej. Pomocna płetwa! Ej, ja to chcę. Będziemy dużo szybciej mogli pływać dzięki temu, tak? Dolphins Grease, dziękuję, dziękuję. A ty co masz? Wiaderko wody, dobra. Wiaderko wody może mi się do czegoś przyda, ale nie wiem do czego jeszcze. Ej, dobra, patrzcie, to pływanie jest kozackie. My możemy normalnie sprintować sobie w wodzie, co jest dosyć dziwne. Odwiedźmy może tę oto świątynię. Nawet mamy farta, bo tutaj jest papuga, która daje nam elytrę. Czy wy to rozumiecie, ludzie? Elytra! My możemy teraz latać, wiecie co, ja nie biorę jednej, ja biorę 3 elitry, dlatego że one się dosyć łatwo rozwalają. Więc weźmy sobie ich więcej. A tutaj mamy pułapki. Jestem tego pewien, że tu są pułapki, ale chill. Okej, to nam się przyda, to nam się przyda. Nie wiem jeszcze do czego, ale zdecydowanie chcę to mieć.
A my spadamy stąd i zobaczmy, co mamy na ten moment w ekwipunku. Co właściwie możemy zrobić w tym momencie, dlatego że możemy już zrobić sobie całego diaksowego seta i już w tym momencie być naprawdę mocną, ale to mocną osobą w Minecrafcie. I o to właśnie chodzi. Teraz to już możemy nawet się bić z kimkolwiek chcemy, a jako że już tutaj przehandlowaliśmy sobie fajne elitry właśnie, to w tym momencie możemy wysadzić jedno super TNT. Bardzo proszę, dla wszystkich moich widzów upominek TNT. Dobra, to TNT nie jest za mocne, szczerze mówiąc. Oczekiwałem czegoś troszkę lepszego, ale dobra, niech będzie, niech będzie. Chyba i tak wybuchło trochę lepiej niż zwykłe TNT. A my się stąd w takim razie możemy zmywać. A ty czym handlujesz? Kowadłem! Czyli mamy teraz bardzo, ale to bardzo ułatwione zaklinanie i także handluje on blokami żelaza. Czy to nam jest potrzebne? Chyba nie aż tak bardzo, szczerze mówiąc. Możemy sobie w takim razie nałożyć w tym momencie ostrość na naszą siekierkę. Epicko, naprawdę fajnie. Czy chcemy też knockback? No, a knockbacku nie można tutaj. Chyba, dobra. Chyba że to jest na łuk. Ja tutaj zrobiłem już noc i czekamy na mopki, ponieważ mam naprawdę ciekawą <laughs> dosyć teorię, że mopki, także te wrogie, będą handlowały czymś ciekawym i musimy im się dać bić w zamian za itemy. Okej, to jest trochę masochizm, aczkolwiek... Ej, dobra, tutaj jest na przykład creeper. Czy on coś daje? Czy ty to... On daje fajerwerki! Ej, ale musimy być mega szybcy. Musimy być naprawdę mega, mega szybcy, żeby ten creeper po prostu dał nam te fajerwerki, bo wtedy będziemy mogli sobie latać ile tylko chcemy elytrą. Pytanie brzmi, co można zrobić, żeby creeper nie wybuchł, ale zarazem nam dał właśnie jakieś itemy. Możemy teoretycznie zrobić sobie zabudowę i dać creepera za jakieś okno na przykład. Okej, dobra, zdaje mi się, że to jest dosyć dobry pomysł. Okej, oto i jest nasza specjalna baza Kryptonim Bunkier. Za chwilę wam wytłumaczę, na czym ta baza polega. Otóż mamy tutaj takie coś, do czego możemy zwabić creepera. Następnie, gdy creeper już tutaj będzie, my zostawiamy sobie blok i wtedy handlujemy z nim do woli. Lub nawet postawimy sobie dwa bloki, ale w sensie nie wiem do końca, jak wybucha, więc teraz znajdźmy creepera. Ej, chwila, ale tu jest szkielet. Z czym ty handlujesz? Moc, płomień. Płomień 10? Proszę cię bardzo o płomień 10 i o nieskończoność. Dziękuję bardzo. Możesz teraz umierać, szkielecie. O, a wilk? Czym ty handlujesz? Szybkość i siła. Nice. Bardzo cię proszę o te oto potki. Dziękuję, dziękuję. I rozwalaj te szkielety, wilku. Pomóż mi, pomóż mi, wilku.
Czemu on ma czerwone gały? Co ty znowu robiłeś, wilku, przed tym? Okej, nieważne może. Czy możemy go oswoić w momencie, gdy on ma czerwone gały? Czy jest zbyt jakby w innym stanie skupienia? Okej, chyba już ten... Halo, wilku! Halo, halo, halo! Ja cię chcę tylko oswoić! O, mamy creepera tutaj swoją drogą. Chodź za mną, chodź za mną, creeper. Chodź za mną. Bardzo mi jesteś potrzebny. Dobra, nie udało nam się oswoić wilka. Creepery za mną idą. Mam nadzieję, że one tutaj nie powybuchają, szczerze mówiąc. Dobra, uwaga, uwaga. Patrzcie, pyk. Gdzie one są? Halo, creepery? Tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź, creeper. <gasps> Okej, uwaga. Nie, nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. O, tutaj nie ma tego. Okej, patrzcie, patrzcie ludzie, udało się. Bierzemy jak najwięcej, bierzemy fulla tych fajerwerek. Za chwilę pójdziemy do wieśniaków po prostu. I wychodzimy. Oooo! Spotkałem Endermana, ale niestety nie mam już szmaragdów, więc nie mogę z nim pohandlować. Za to zombie handluje sztabkami żelaza, więc też nie jest to jakieś mega mocne. Chwila, gdzieś tutaj widziałem alpaki, to pójdźmy może jeszcze zobaczyć, czym handlują alpaki, bo nie wiem, czy warto będzie do nich wracać, czy też nie. O, halo lama, czym handlujesz? Oh man, one są toksyczne, nie chcę nawet kupować od nich tego, co sprzedają. Dobra, potrzebujemy troszkę więcej jeszcze bloków emeraldów. Na szczęście teraz mamy siekierę, więc bardzo szybko jesteśmy w stanie zarabiać sobie właśnie emeraldy. No patyczki nie są na szczęście zbyt trudne do zdobycia, więc zdecydowanie ten datapack jest naprawdę fajny, dlatego że możemy w szybki sposób sobie wszystko przehandlować, tylko musimy wiedzieć, jakie zwierzę daje jakie itemy. Dobra, więc pora na nether w takim razie. O, o. O nie, zrobiłem zły portal do netheru. Dobra, na szczęście i tak mi starczy wszystkich rzeczy. Halo pigmeny, czym wy handlujecie? Okej, blokami złota handlują, czyli jednym słowem tak naprawdę na tym nawet da się speedrunować tak naprawdę trybie, ponieważ teoretycznie moglibyśmy z nimi sobie wyhandlować bloki złota na szybko, teraz pójść do piglinów i im wyrzucić. Ej, chyba że pigliny od razu handlują perłami, dokładnie tak, patrzcie, i mamy już ender perły, nie musimy z nimi, wiecie, czekać, aż nam dadzą cokolwiek tak długo, tylko możemy po prostu pyk i mamy ender perełki. I mamy, uwaga, uwaga, jeszcze więcej ender perełek. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ej, ale może tak byście mnie nie walili wszyscy. A ty czym handlujesz? Okej. Ognioodporność, dobra, dzięki, ale mimo wszystko jednak nie chce mi się z tą handlować, ziomeczku. Co tu jest? Bastion tu jest. Ciekawe, czym handlują brutale. One... Nie wiem, czy przeżyję spotkanie z brutalami, ale możemy spróbować. Jeszcze tutaj mamy takie ziomeczki, patrzcie, patrzcie. O nie, o nie, o nie, o nie, pomyliło mi się, pomyliło mi się, dobra. Weźmy sobie to, dobra, dziękuję bardzo. Złote jabłka jak najbardziej są mile widziane przeze mnie. Teraz to możemy nawet handlować z tymi brutalami, dlatego że po prostu przeżyjemy ich ciosy. <gasps> Uj, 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 ludzie, tego się nie spodziewałem, naprawdę, tego się nie spodziewałem. Na szczęście mamy złote jabłka, które nam pozwalają przeżyć każdą sytuację. O, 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 o. Ile one mają damage'a? Co to ma być? Co to ma być? Dobra, to było zbyt mocne. Okej, jesteśmy już w tym momencie świata, tak? Tutaj nagrywałem ostatni odcinek, więc teraz możemy sobie w takim razie zobaczyć na przykład, jakie mopki dają jeszcze jakieś rzeczy z takich ciekawych, żeby już na szybko to zobaczyć. Weźmy sobie Brutala na przykład. Okej, mamy tutaj Brutala. I czym ty handlujesz? Zaklęte złote jabłko, czyli teoretycznie walcząc z nim możecie na szybko dać mu trochę szmaragdów, zjeść sobie złote jabłko i wtedy... O, ale on bez problemu go rozwalił. Nieźle, nieźle. Jeszcze bardzo mnie ciekawi, czym handluje End Crystal. O ile czymś... Dobra, End Crystal, mimo że jest Entity, to niczym nie handluje. Ender Dragon, czym ty handlujesz? Okej, motyka ostrość 1000. Ja nie mogę, zobaczmy. O, motyka ostrość 1000 kontra Iron Golem. Pyk! Co jest? Motyka ostrość 1000 kontra Ender Dragon. Rozwalony na hita. A Wither? Czym? A, nie, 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 nie ty, nie ty. Okej, ona enchantem, to też jest fajne. Wither. Halo, czekaj, czekaj, czym handlujesz? Czym handlujesz? Wither. Wither, Wither, Wither. Czym handlujesz? Wither. Czym handluje Wither? Wither niczym nie handluje? Czy mi się zdaje? Czemu go nie można? Dobra, wiesz co? Spadaj. Tutaj zobaczmy wiedźmę. O, stół do zaklinania. To by było naprawdę niezłe, ale teraz tego nie potrzebujemy. Jaki jest jeszcze ciekawy mob, którego ciężko sprawdzić? Ender Guardian, ludzie. Elder Guardian, okej. Czym ty handlujesz, ziomek? Okej, to jest kolejny, który niczym nie handluje. Jeszcze ciekawi mnie jedna rzecz. Czy Blaze handluje... Nie, Blaze handluje fireballami. Okej, to jest dziwne dosyć. Ostatni, którego sprawdzimy, jest Ravager, ludzie. Dlatego, że Ravager to jest potężny mobek i on też niczym nie handluje. Więc sprawdziliśmy już chyba wszystkie mobki. Bardzo podobał mi się ten datapack. Mam nadzieję, że wam też. I widzimy się już jutro. Kliknijcie w któryś z tych odcinków. Zostawcie łapkę, subskrybujcie, bo odcinki są codziennie i ja się z wami żegnam. To na tyle. Na razie.